Tadam, tadam. Siemaneczko wszystkim, witajcie w gorącym bunkrze złomiarza u Jacka Recyklera. Yy, no wiadomo, skoro się melduję z tąd, także będą jakieś, jakieś fanty złomowe i to fanty aż z trzech dni, no bo tak postanowiłem, że jeżeli nie będzie z jednego dnia, czy tam z dwóch co pokazać, to chociaż będę się załączał z fantami złomowymi, <laughs> co by nie było z trzech dni, no chyba że któregoś dnia sypnie yy, tak dosyć grubo, bo tam jakiś szorcik się przewinął. Yy, niby wyglądało, że towaru sporo, a tak naprawdę do wybrania yy, jak dla mnie to nie było nic tam, no gdyby ktoś tam chciał rowery czy co, chociaż rowery, powiem wam, byłem dzisiaj, yy, znikły, został taki ten jeden niebieski. <laughs> No nie wiem, czy oglądacie shorty, czy nie, jeżeli tak, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Yy, mój bałagan dalej leży sobie w skrzynkach, ale skrzyneczki, co najważniejsze, systematycznie się tutaj opróżniają. Yy, tak jak mówię, muszę się tu mocno przeorganizować yy, z towarem, przeselekcjonować, coś tam yy, oddać, coś wymienić, coś też tam sprzedać. <laughs> I tak czysto informacyjnie dla tych, co mówią, żebym się wziął za robotę, <laughs> poszedł do pracy, przestał grzebać w śmieciach. Pracuję, pracuję, <laughs> tu powiem na złość, pracuję, nie żyję z tego złomu, to, to robię tak czysto hobbystycznie, z przyjemności, naprawdę to sprawia mi przyjemność, więc to sobie robię, <laughs> co sobie robię, a dzięki temu, że robię to, co robię, no to mam to, co mam. <laughs> No, niektórzy dalej piszą, że to śmieci. Nieważne, nieważne. A mam jeszcze jedną taką zajebistą, zajebistą informację yy, dla uważnych. Dla uważnych. No ty uważaj, ty uważaj i pilnuj dorobku, pilnuj dorobku. Yy, tam stały jakieś rzeczy. Yy, tam gdzieś stała jedna rzecz i tu stały jakieś rzeczy. <laughs> To tak dla wprawnego oka. Yy, ci, co wiedzą, od razu będą wiedzieli, o co chodzi. W końcu po pół roku znikły lampy. <laughs> No stało się, yy, pan człowiek, no kolega, który tam wydzwaniał yy, systematycznie co dwa tygodnie, że za dwa tygodnie odbierze. <laughs> I tak się działo chyba od maja czy od czerwca, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Yy, no dzisiaj zawitał i, <laughs> i lampy znikły. Lampy znikły, także yy, pół roku leżał zamrożony jakiś tam pieniądz. Yy, zarobiłem na nich dokładnie na tych wszystkich lampach osiemdziesiąt złotych, czyli praktycznie sprzedałem je po kosztach. <laughs> Jakby powiedzieć, zarobkiem było ich przechowanie tutaj po prostu przez ten okres, ale co najważniejsze, to dostaną y, drugie życie. No to mnie cieszy, to mnie bardzo cieszy. No a przede wszystkim, że uwolniło się, <laughs> uwolniło się jakieś półtora metra kwadratowego, może nie półtora, jakiś metr kwadratowy powierzchni, którą można wziąć i, i zawalić znowuż. Ale dobra, bo Jacek, jak zwykle, jak zwykle gadasz. Yy, Ja, no tam Krzysiu, to ja, ja jeszcze na dniach potrzebuję naprawdę yy, trochę czasu. Ja wracam późno z pracy, jeszcze złomy i te inne sprawy. Yy, robi się ciemno. Ogarnę tą paczkę na pewno. Yy, wczoraj czy przedwczoraj yy, mieszają mi się trochę dni. Yy, no wpadł kolega odebrać też swój towar, yy, <laughs> tak zwane skrzyneczki, kociołki, znaczy yy, niektórzy zamawiają sobie w skrzyneczki, <laughs> niektórzy zamawiają sobie w kociołki, także kociołek, yy, kociołek fantów też zniknął. Yy, też się uwolniło troszkę miejsca, ale dostałem też coś tam yy, dla siebie. Yy, no dla siebie, <laughs> no to nie wiem, czy chcecie to zobaczyć. <laughs> Chcecie, czy chcecie to zobaczyć? Yy, no to tradycyjnie, no może nie tradycyjnie, ale to już oglądacie i mnie znacie, że blachy trafiają tam do jednego kolegi tutaj też ode mnie. Z sąsiedztwa, można powiedzieć, tak z sąsiedniej wioski. Oczywiście to poczekajcie, nie uciekajcie. <laughs> Ja zaraz tutaj zniosę z bagażnika fanty, które mówię z trzech dni mam. To też wam pokażę oczywiście. Radio. Radio. <laughs> Kolega wyciągnął ze swojego samochodu, mówi, że już nie będzie słuchał <laughs> muzyki, kończy z muzyką, radio działające. Nie, oczywiście tutaj to, z tym to był żart. No ale od siebie samochodu działa ponoć, tak jest. No to to wiadomo, wiadomo do czego, pełne, nabite, <laughs> nie jakieś tam kupne, tylko nabijane. No i są tu jeszcze jakieś tam gadżety typu C B Radio, C B Radio ze szczekaczką kompletne, tam jest antena, C B Radio też potwierdzonych informacji wiem, że działa, żeby nie kłamać, że jest antena, to jest antena, no radio wiem, że się zamówi za chwileczkę, także no fajnie, <laughs> skądś dokądś tam trafi. Co tu jeszcze mamy? Dwa stare klucze, dwa stare klucze to do oczyszczenia i one zawisną u mnie, bo to takie, jak ja to mówię, do buksy. Ten też bardzo fajny, <laughs> bardzo fajny. Ja wiem, że niewielu z was mnie zrozumie, <laughs> ale ja taki jestem. I jakaś elektronika, także raz jeszcze większy, wielkie dzięki za podarunek. A ja teraz spadam, spadam po <laughs> towar do bagażnika. Myślę, że będzie trochę ciekawie, może nie ciekawie. Tak jak mówię, nie wszyscy mnie zrozumieją. Może kilku z was mnie zrozumie. <laughs> Ale dobra, idę po towar. No i dobra, towar zniesiony. <laughs> Lekko nie było, powiem wam, że za wszystko, co zobaczycie za chwileczkę, zapłaciłem, kurczę, sto dwadzieścia pięć złociszy. Czy będzie warto? Czy było warto? No nie wiem. <laughs> Możecie ocenić za chwileczkę po tym, co zobaczycie. To będzie kwintesencja. <laughs> Prawdziwa kwintesencja złomofilii, <laughs> kwintesencja złomowiska. Mówię, nie wszystko, nie wszystko będziecie w stanie zrozumieć. <laughs> Czemu, po co i dlaczego, ale zacznę Poszło sobie tutaj, mam tak <laughs> jakby posegregowane dniami, yy, duże, takie duże, brudne, <laughs> zardzewiałe yy, nożyce do blachy. Ja narzędzi nigdy nie zostawię na złomowisku, nigdy nie popuszczę, no chyba że naprawdę są mocno zwajchrowane, <laughs> nadające się naprawdę do użytku, naprawdę, tak naprawdę, naprawdę, <laughs> naprawdę, znowu ten naprawdę, yy, płyta, także yy, Tomku, ja wiem, że ci też obiecałem, ale potrzebuję naprawdę <laughs> chwili czasu, jakiegoś takiego mocno wolnego albo deszczowego dnia, co się zapowiada na jutrzejszy dzień, mocno deszczowo, także może uda mi się ogarnąć trochę tych takich zaległych paczek. Płyta klasy B, jakiegoś tam czegoś, <laughs> dwie podkowy, dwie podkówki, także wiecie, o, czasami z takiego czegoś nie da się zrobić po prostu odcinka. <laughs> Nie będziecie chcieli słuchać mojego, mojego gadania. Pineski, <laughs> pineski, mam przypiętą też taką pineskę <laughs> zbieracza. Ja nie jestem zbieraczem, jestem, <laughs> no chociaż tak teraz popatrząc, no to typowy zbieracz. Jestem kolekcjonerem. <laughs> Kolekcjon, kolekcjonerem złomowym jestem, tak, przyznaję się, <laughs> jestem złomofilem z krwi i kości. Młotek, no młotek, <laughs> to była epoksydowa rączka, ale dalej jest taki fajny, wiecie, fajny poręczny młotek. <laughs> Można też nim, można też nim rzucać <laughs> do różnych celów, może być przeznaczony. No i na przykład to był jeden dzień, no i z takiego czegoś e, ciężko, ciężko by było stworzyć odcinek. Może nie, <laughs> może nie, bo może to jeszcze było z tego dnia, e, nie pamiętam, e, trzy dni, e, taka mała, e, taki lisek, <laughs> piłka, e, przyda się, nie? To, to co się nie przyda, się przyda. E, piłki były dwie, <laughs> no bo czemu nie, nie wiem co one, <laughs> to nie wiem co one tam robiły. Tam ma cienkie, ten ma cienkiego, <laughs> ta jest trochę grubsza, yy, nieważne. Yy, taki przyrząd, yy, wiecie, do zakuwania yy, przewodów telekomunikacyjnych, dobrze mówię? <laughs> Lundberg jakiś, Lundberg, yy, nie znam się, nie znam się, ale tak mi się mocno wydaje. Yy, no trochę płytek, yy, to taka starsza jakaś, ale widzicie, yy, to się już tylko nadaje naprawdę na odzysk, ale to, to, to tam kto mnie śledzi, yy, to zawsze będzie wiedział, a zawsze wie, że Jacek, Jacek takich rzeczy nie popuszcza. To jest gerlach. Gerlach <laughs> z czarnym bakielitem, yy, chyba nie jest nigdzie pęknięty. Yy, pięć złotych na plintargu. pięć złotych. pięć złotych <laughs> na plintargu. No tutaj już właśnie yy, Ciężko będzie mi zrozumieć, <laughs> czemu i dlaczego wziął scyzoryk. To był gerlach. Był. Dobrze powiedziane, że był gerlach. Yy, no nie ma ostrza, ale do rozcinania <laughs> czegoś tam przewodów, kabli, paczków <laughs> czy czego innego nada się. Wiem, że są spece, co by wymienili mu ostrze na nowe, także może akurat, może akurat gdzieś tam komuś <laughs> się nada. Ja w reklamówkach, skrzynkach yy, nożyce do <laughs> strzyżenia trawy, do, tam do nożyc, nożyce będą fajne na końcu, także nie uciekajcie, <laughs> nie przewijajcie. Yy, kolejne takie do blachy. Yy, no dobra, tam jest jakiś klucz, <laughs> jakiś taki fajny klucz jeszcze do barku, szafki czy czego tam, nie wiem. Być może do czego innego, ale fajny klucz do wiadra z kluczami. Yy, jeszcze jakaś tam płyta. Yy, teraz co chcecie zobaczyć? <laughs> Dalsze wysypisko. Dobra, kopiemy. Yy, albo nie, stąd. Yy, z tego shorta tam, yy, co był, mówię, tam było sporo narzędzi, naprawdę sporo narzędzi, ale część mocno się nie nadawała do użytku, więc ja wybrałem tylko takie, powiedzmy, które się nadawały. Trochę kluczy, trochę kluczy. To mi wpadł jakiś yy, ursusowski yy, czujnik, yy, czujnik wody, chyba to jest Ursus, chociaż nie, zdjęłano w C P woda. Do czego? <laughs> Do czego nie wiem, ale taki kompletny, wiecie, z czujnikiem, czy działa, nie wiem, termometr, musiałby to wsadzić sobie. <laughs> Najlepiej by było w odbyt, nie? Najlepiej w odbyt, tak jak małemu dziecku się <laughs> temperaturę sprawdza, do ilu by doszło, nie? Inaczej, inaczej nie będę testował. <laughs> Chociaż ta rurka cienka, to nie będzie szczypało tak mocno. <laughs> Nie, nie będę tego robił. Więcej kluczy, jeszcze jakiś klucz do świec. Kluczy, no mogę się przyznać tutaj szczerze, dzisiaj wysłałem dwadzieścia pięć kilogramów. No to, no to czas uzupełnić, uzupełnić kolejną skrzyneczkę. Ja myślę, że na dniach wyzbędę się ich trochę więcej, bo mówię, chcę tu zrobić sobie takie yy, czyszczenie, <laughs> czyszczenie magazynu. Yy, Jakieś tam szczypki, szczypki do ściągania zawleczek, tak? Działa, rusza się, rusza się, to najważniejsze, a że jest ta ruda, bo to mi wszyscy mówią, że to jest złom. Yy, Po oczyszczeniu nie jest rude, <laughs> po oczyszczeniu nie jest rude, na rękach zostaje, zobaczcie, yy, gorąca czternastka, no czternastka to tam jeszcze chyba prokurator, <laughs> to lepiej, lepiej się nie brać, lepiej się nie brać, yy, mówię, takich kluczy po prostu brudnych, po prostu brudnych, yy, ale sprawnych jest więcej. Tu mam nawet fajny klucz. Fajny, fajny, no fajny klucz. To, to jest dwadzieścia jeden, taki przedłużany. Niech jest. <laughs> Niech jest. Jakieś śrubokrętosławy. Yy, warta Warta, co tu pisze? Zawier-, zawiercie. No to pozdrowionka dla wszystkich z Zawiercia. <laughs> Jeżeli ktoś z Zawiercia mnie ogląda, to to chyba były Komet chyba z Warszawy, jak się nie mylę. <laughs> Mogę coś tam <laughs> pieprznąć, jakąś głupotę, ale pozdrawiam też wszystkich z Warszawy. Pozdrawiam wszystkich z wszystkąd. Tych kluczy, mówię, jest znacznie więcej. Znacznie, znacznie więcej. Kolejne takie cienkie do blachy. Więcej tych kluczy. Mówię, one są tylko brudne. To tylko brud jest. <laughs> Tak sobie, tak sobie tłumaczę. Jeszcze jakiś śrubokręt, kłódka z kluczem. Działająca, no to wiecie. <laughs> U mnie jest pan taki, który na pchlim targu za każdą kłódkę z kluczem, jaka by nie była, byle była kłódka z kluczem, płaci dwa złote, dwa, trzy złote. Także no na kilo nie waży, no to <laughs> resztę można sobie dopowiedzieć. Więcej kluczy i jakieś tam nożyczki <laughs> do jeża. To będzie jakiś motorowy, na pewno jakiś motorowy, jakiegoś motoru, a to będzie, a to będzie oryginał do rowera. <laughs> Oryginalny rowerowy, taki rometowski. I, i jeszcze jakaś nasadka, jeszcze jakaś nasadka, sorry, że tak rzucam. No i tu będzie fajny kawałek meliszcza, tam param, pam, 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 pam. No to też taki <laughs> do bolcowania. Nie, to jest młotek z zestawu blacharskiego. I o dziwo tak, jednego dnia znalazłem na jednym złomowisku jeden, a gdzieś się dokopię na drugim złomowisku, no to kolega wagowy mi odłożył, bardzo mocno podobny, ale to za chwilę zobaczycie. Także zajebisty młotek, <laughs> zajebisty młotek, dlatego że no przeliczając go na, <laughs> na P L N, to idzie go sprzedać nawet za czterdzieści pięćdziesiąt złotych, uwierzcie mi. Także nie dajcie się zrobić <laughs> w trąbę, gdyby ktoś dawał za niego tam, nie wiem, pięć czy dziesięć złotych. Komputer samochodowy, tak typowo, typowo na odzysk. <laughs> To będą właśnie te rzeczy, te rzeczy, które nie wszyscy zrozumieją. <laughs> Między innymi coś takiego. Zobaczcie, stary, naprawdę taki stary, nie wiem czy robiony, czy oryginalnie, oryginalny nóż. To zawinięty jeszcze w szmatę, tam kawałek rączki drewnianej jest, ale to, to jest to właśnie ta kwintesencja <laughs> mojej złomowatości. To jest coś, co ja lubię. Yy, bardzo mi się to podoba. <laughs> Bardzo mi się to podoba. Uwielbiam takie właśnie stare rzeczy, jakby to powiedzieć, z duszą. Tu też yy, nóż coś na podobę. <laughs> Czyli ja mam dwa nagie miecze, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Yy, to ja lubię. To ja lubię. Yy, wziąłem też yy, Po wielu komentarzach, że fajna była maszynka, że ten teges, wziąłem jedną. <laughs> Wziąłem jedną, u mnie naprawdę ich się wiele przewala, ale ta jest w bardzo ładnym, naprawdę w bardzo ładnym stanie. Nie ma żadnej tutaj rdzy powierzchownej, ani jakiejś tam grubszej. Jest kompletna, działająca. Także myślę, że parę ich zabiorę. Będę miał najwyżej na plitark czy na coś tam. <laughs> Nie będę ich zabierał wszystkich. Nie, nie, broń Boże, tylko te w takim naprawdę super ekstra fajnym stanie. Yy, jeszcze jest jakaś jedna podkowa. Widzicie, no to, to jest za trzech dni. To jest za trzech dni. Yy, żabka. No żabka, ona tutaj działa, jest ok. <laughs> Jest wszystko ok, tylko że trzeba ją mocno oczyścić. Yy, no bo co? No bo jest brudna od rdzy. <laughs> Rdza to brud przecież. Yy, złoto było. Złoto, złoto. Prawdziwe, najprawdziwsze prawie na świecie. Yy, leżał sobie taki samotny. No A M D, A M D, yy, takie widzicie trochę <laughs> już nie będzie działał, chyba że się poprostuje, poprostuje jakiś RAM. To są dosyć drogie procesory. Cieszę się bardzo, bardzo się, naprawdę, z takiego czegoś się bardzo cieszę. I co tu mam jeszcze? No tu mówię, nie wszyscy zrozumieją, <laughs> po co ty bierzesz taką rdzę. Przyznać się, ilu ma takie narzędzie w domu. <laughs> Kto używa czegoś takiego, kopakę do buraków, bo to do buraków było. Mało. Bardzo podejrzewam, że mało z was, <laughs> chyba że są takie same świry jak ja. Zostanie u mnie. Zostanie u mnie. Ona kiedyś będzie w tym moim wymarzonym skansenie, w tym moim <laughs> wymarzonym takim muzeum yy, rzeczy przeróżnych, <laughs> dziwostek, yy, gdzie będą mogli wszyscy przyjść, zobaczyć, pomacać, obejrzeć. To się marzy. Yy, Klin do drewna ze trzy kilo. <laughs> Tak, ja tylko obstawiam trzy kilo, także nie wierzcie mi na słowo. Yy, Nie pamiętam, ile ważył. I to jeszcze coś, jeszcze coś. O, bo tu jest ten właśnie yy, młotek, o którym wspominałem przed chwilą. To też jest młotek no, no, blacharski. <laughs> Blacharski, także dwa fajne młotki. Ja mówię, za wszystko zapłaciłem sto dwadzieścia złotych. Te dwa młotki w razie czego zrekompensują mi ogromną część zakupu. Reszta, wiecie, bo coś mu pewnie, dla, no coś na pewno dla siebie, <laughs> coś na dalszą sprzedaż, coś na plitarg. Klucze, dobra. To by było tyle z drewnicy. Teraz czas na coś grubszego, ale to muszę was zabrać. To muszę was zabrać. Yy, ta kanka była, ta kana była na szorcie. Yy, oczywiście zabrałem kanę, bo to yy, gadżety będą ogrodowe na wiosnę, <laughs> jeżeli wytrzyma wiosnę. A teraz tutaj ciekawostka. Yy, tylko ja tą ciekawostkę mam na kolanach. Yy, za to samo to ustrojstwo zapłaciłem czterdzieści, czterdzieści złociszy. No pewnie będzie gówno widać. <laughs> Na gówno lepiej nie patrzeć.
Pani, która ją przywiozła, twierdziła, że działa. Twierdzi, że działa jak najbardziej. Ja nie chcę teraz tutaj wymyślić, zapomniałem, jak ta maszyna się nazywa. <laughs> Jakoś tam, jakoś tam, jakoś. Yy, tu macie, zobaczcie sobie emblemacik. No niby tam jakiś chiński, nie? Xiangjong, czy tam jakiś Pengteng, <laughs> Xiangyong, nie wiem. Yy, dokładnie nie pamiętam. Wiem, ale nie pamiętam. Yy, Gni dwa, trzy, coś tam. Yy, nieważne. Yy, malutka, ale ciężka. Malutka, ale ciężka. No, ona powinna mieć silnik tutaj na pasek. Nie wiem, zabiorę za chwileczkę ją na, <laughs> na kawałek jasnego, <laughs> jakby to powiedzieć umie, ale to jeszcze też nie jest koniec. Yy, nie jest koniec, yy, bo mam kurwa, no mam golarkę do baranów. <laughs> Ja będę strzygł te gdzieś tam na wiejską tych wszystkich kurwa baranów pogolić, postrzyc, wypuścić łysych <laughs> na miasto. Nie wiem. Yy, tak mi jakoś do głowy przyszło. Ktoś tu pety rzuca. To tu rzuca pety, ktoś tu przychodzi chyba pojara, pojary zbiera, nie wiem. Yy, nie wiem, czy działa. Nie wiem, czy działa, jest razem z silnikiem. Razem z silnikiem jest łącznik. Yy, kabel był dużo, <laughs> dużo dłuższy, ale ja go, żeby uciął. Ja go osobiście sam uciąłem, bo był poplątany tam w tych wszystkich yy, innych rzeczach. Nie wiem, czy on działa. No, no działa. <laughs> Łącznik działa. Nie wiem, czy działa silnik. Nie wiem, jak to teraz podłączyć. Yy, ale mimo wszystko to i tak już jest, można traktować to jako zabytek. <laughs> Strzyżałkę do baranów. Yy, no fajna sprawa mi się wydaje. Aha, no był jeszcze tam jakiś yy, kawałek stycznika. Yy, dojrzycie tam grochy? Tej ciemności. <laughs> Są grochy, dobra. Yy, to mnie bardzo cieszy. Yy, no cieszy. Wezmę tą maszynkę tą gdzieś na światło. Wezmę to gdzieś na światło. Yy, no bo nie wszyscy widzieli dokładnie na pewno. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Też tak gówno będzie widać. <laughs> Yy, o, teraz jest pięknie. Teraz mi się podoba. Yy, Xianggong. Xianggong, yy, coś tam, coś tam. Yy, nieważne. Nieważne, mówię. Pani mówiła, że to działa. Że działa. Ja tam na maszyny nie zwracam uwagi, ale to jest bardzo fajna fikuśna. <laughs> Fikuśna. No i tym bardziej, że pani mówi, że działa. Yy, trzynaście kilogramów, czterdzieści złotych, czterdzieści złotych <laughs> za nią zapłaciłem. No jak już jest długo, to niech już jest długo. Yy, może ktoś, może ktoś tutaj chce zobaczyć sobie, jakby to powiedzieć, <laughs> w świetle dziennym golarkę do baranów. Yy, Sorry za y, to z tych lamp. Ja lampy przygotowałem wczoraj, bo ten pan wczoraj do mnie dzwonił odnośnie tych lamp. Zobaczcie, no jest maszynka, jest maszynka, jest silniczek. Teraz tylko kwestia podłączenia, czy no dobrze, że nie spadło. Yy, kwestia podłączenia to pod prąd. Pod jakie to zasilanie? dwieście trzydzieści, dwieście dwadzieścia, nie wiem. dwieście dwadzieścia chyba. No, także to jest to, jest to. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, czy ja mogę to pod zwykły prąd podłączyć, <laughs> to niech mi napisze, żebym ja czegoś tu nie wysadził. Także co? No ja myślę, że bardzo, bardzo ciekawie, no ale biorąc pod uwagę, że to są tylko albo i aż yy, trzy dni, to jest super. Yy, nie będę przeciągał <laughs> za wiele, bo i tak to już długo trwa. Yy, także co? Yy, wiecie, co trzeba zrobić, nie? Yy, trzymajcie się. Na razie i do następnego. Hejo!